Auchan ma w Polsce ponad 70 placówek, które codziennie odwiedza tysiące konsumentów. Aż dziwne, że dopiero teraz zostało zauważone coś, co wzburzyło większość internautów. W sieci rozpętała się potężna burza po tym, jak jedna z klientek opublikowała treść jednego z komunikatów, którym jesteśmy raczej robiąc zakupy w jednym ze sklepów znanej sieci. Auchan w ogniu krytyki to, że w kolejkach, nie tylko sklepowych, istnieją pewne grupy uprzywilejowane, nie jest dla nikogo zaskoczeniem. Wiadomo, że na przykład kobiety w ciąży mają pierwszeństwo przy załatwianiu jakichkolwiek sprawunków wymagających dłuższego czekania. Nie inaczej jest oczywiście w sklepach Auchan. Co w takim razie wprawiło internautów w osłupienie? Oliwia Makuszewska, żona piłkarza Lecha Poznań, opublikowała na swoim Instagramie treść oświadczenia znajdującego się przy kasach w jednym z lokali. Dowiadujemy się z niego, że na pierwszeństwo w kolejce mogą liczyć jedynie kobiety w ciąży, z dużymi brzuchami. Chamstwo, Auchan Polska. Połowa moich koleżanek ma w 8. miesiącu taki brzuch, jak ja po dobrym obiedzie, co nie znaczy, że nie dźwiga dodatkowych kilogramów. Takie określenie to skandal. Ponadto mamy sezon na grube oversize swetry, pod którymi często nie widać nawet zaawansowanej ciąży, napisała na swoim Insta Stories. Internauci wzburzeni ogłoszeniem sklepu wpis wywołał oczywiście ożywioną dyskusję. Co ciekawe, pojawiło się grono osób twierdzących, że kobiety w ciąży nie powinny być w jakikolwiek sposób uprzywilejowane. Większość jednak broniła ciężarnych, kiedyś mówiono na ciążę stan błogosławiony. I określenie to świetnie oddawało istotę rzeczy. Nawet w świecie dzikich zwierząt, samice w ciąży są otaczane opieka, pomocą i troską innych zwierząt w stadzie. Cóż, ludzie w Polsce zeszli daleko poniżej poziomu dzikich zwierząt.
Empatia na poziomie pierwotniaka, stwierdza jeden z internautów na portalu mamadu.pl opisującym całą sprawę. Komentujący zaznaczają również, że wielkość brzucha ciężarnej nie do końca determinuje to, czy zmaga się ona z jakimiś problemami wpływającymi na jej samopoczucie. Są też takie i znam to z autopsji, które już od pierwszych tygodni, tych, w których ciąży jeszcze nie widać, czuje się tak źle, że stanie nawet kilkanaście minut w dusznych sklepach to dla nich straszne obciążenie, a czasami zakupy trzeba zrobić. Ktoś chciał dobrze, a wyszło jak zwykle, czytamy w dalszej sekcji komentarzy na portalu.